Dzień dobry. W ramach realizacji konkursu Mazowsze moje, Ziemio, pamiętasz? Przygotowałem film o najciekawszych zamkach Mazowsza. Dzisiaj zajmiemy się Zamkiem Królewskim w Warszawie. Zamek Królewski w Warszawie był dosłownie zrównany z ziemią podczas II wojny światowej. Dopiero 40 lat temu został odbudowany i jest dostępny dla zwiedzających. Murowany zamek w Warszawie został zbudowany w XIV wieku z inicjatywy Siemowita III. Powstał on jako zamek książąt mazowieckich. Najstarszą częścią tego zamku jest wieża Wielka, zwana obecnie Grodzką. Przez cały XV wiek zamek książąt mazowieckich w Warszawie był rozbudowywany tak, aby lepiej pełnił swoją funkcję obrony. W 1526 wraz ze śmiercią ostatniego księcia mazowieckiego, Janusza III, zamek w Warszawie, jak i cała Warszawa, została dołączona do korony polskiej. 20 lat później w Warszawie pojawiła się Bona, która zmieniła zamek w Warszawie w swoją rezydencję. Znajdujemy się obecnie na dziedzińcu Zamku Królewskiego w Warszawie. Za mną najstarsza część zamku. W XVI wieku wraz z przeniesieniem stolicy Polski do Warszawy przez Zygmunta III Wazę zamek przybrał dzisiejszy kształt. Po pierwsze, Zygmunt III Waza dobudował skrzydło południowe wraz z Bramą Grodzką, skrzydło zachodnie wraz z wieżą zegarową oraz skrzydło północne wraz z apartamentami króla. Budowę zakończył syn króla, Władysław IV, dobudowując ostatnią wieżę. Władysław IV oprócz wieży na dziedzińcu zamkowym zbudował także kolumnę Zygmunta na cześć swojego ojca. Niestety, potem na Zamek Królewski spadały liczne klęski. Najpierw potop szwedzki, wiek później pożary i wreszcie rozbiory, po których Warszawa wraz z Zamkiem Królewskim należała na początku do Prus, a potem do Rosji. Gdy Polska odzyskała niepodległość, Zamek Królewski stał się siedzibą prezydenta Rzeczypospolitej.
Wiecie, że Zamek Królewski jest tak duży, że pojawiają się tu dwie białe damy? Pierwszą z nich jest Barbara Radziwiłłówna, której duch pojawił się tutaj na polecenie Zygmunta Augusta. Jej duch wyzwolony został przez mistrza Twardowskiego. Druga biała dama to tak zwany prywatny duch Poniatowskich, który pojawiał się wszędzie tam, gdzie ród ostatniego króla Polski. Kończymy już naszą opowieść o Zamku Królewskim. Ale jeśli myślicie, że Zamek Królewski jest jedynym takim na Mazowszu, to się grubo mylicie. Zapraszam na mój mały przewodnik po zamkach na Mazowszu. Witam na zamku w Czersku. Obecnie stoję na moście. Kiedyś do zamku prowadził most zwodzony. Za moimi plecami znajduje się wieża bramna. Natomiast tam znajduje się wieża więzienna. Chodźcie, zobaczymy, co jest w środku. Znajdujemy się obecnie na dziedzińcu zamku w Czersku. Budowa tego zamku rozpoczęła się w 1380. Skończyła się w okolicach 1410. Zamek ten był siedzibą książąt mazowieckich. W 1526 wraz ze śmiercią Janusza III, ostatniego księcia mazowieckiego, ten zamek wpadł w ręce korony polskiej. Natomiast 20 lat później w Czersku pojawia się królowa Bona. Podczas jej pobytu na zamku Czersk bardzo się rozwija. Wreszcie wyszliśmy na wieżę więzienną. Jest ona najwyższą wieżą spośród wież na zamku w Czersku. Liczy 24 metry wysokości. Podstawy tej wieży, mury mają 2 metry grubości. I z niej rozpościerają się piękne widoki. Znajdujemy się w wieży bramnej. Niestety, dzisiaj tak wieje, że mówienie na górze byłoby niemożliwe. Zatrzymaliśmy się więc w późnogotyckiej komnacie tronowej. Zamek ten ma bardzo charakterystyczny kształt podkowy. Zaraz Wam to udowodnię. Mam dla Was pewną ciekawostkę. Wiecie, że zamek w Czersku także miał swojego smoka? Nie był on nieprzyjazny jak zwykle smok bazyliszek czy smok wawelski, ponieważ książę Janusz I, który budował ten zamek, zabrał go jako herb na bitwę pod Grunwaldem. Sprawdźmy, jak on wygląda. Nazywany był wywerną. Ma dwie nogi, skrzydła oraz był koloru zielonego.
Powiecie, skąd się wziął taki zielony smok o dwóch nogach w Czersku? Krąży legenda o tym, że w XI wieku król Harold zginął w bitwie i jego synowie musieli uciekać z Anglii. Jeden z nich przywędrował do Mazowsza, na Mazowsze, do Czerska i przywiózł stary angielski herb zwany właśnie wywerną. Oprócz legendy o wywernie, zamek w Czersku ma też swoją białą damę. Królowa Bona, gdy musiała uciekać z Polski, zbierała kosztowności z wszystkich zamków, w tym też z Czerska. Gdy schodziła już do powozu, perły rozsypały jej się. Nie kazała jej nikomu zbierać, ani sama ich nie zebrała. A legenda głosi, że zawsze o pełni księżyca biała postać przychodzi i zbiera perły, ale gdy już ukończy swoją pracę, perły natychmiast rozsypują się i musi zaczynać od nowa. Żegnamy się już z zamkiem w Czersku. Warto by było wspomnieć o zniszczeniach wyrządzonych przez Szwedów w XVII wieku podczas potopu szwedzkiego. Wtedy Czersk bardzo podupadł na znaczeniu. Znajdujemy się obecnie na grobli zamku w Liwie. Kiedyś wokół zamku rozpościerały się bagna. Dlatego właśnie ta grobla tutaj stoi. Na zamku widać pozostałości po moście zwodzonym. Łańcuchy oraz drewniane pale, które unosiły łańcuchy wraz z mostem. Ten zamek wybudowano na przełomie XIV i XV wieku z inicjatywy Janusza I. Był to zamek książąt mazowieckich. Służył do obrony Księstwa Mazowieckiego przed Litwinami. Był kształtu kwadratu o bokach 33 metrów. W 1526 roku zmarł ostatni książę mazowiecki, Janusz III. Tym samym Liw został dołączony do Polski. I bardzo ten zamek wtedy stracił na znaczeniu, ponieważ Polska nie walczyła z Litwą, bo była z nią jednym krajem. Niestety, jak większość zamków w Polsce, był ten zamek w Liwie kilkakrotnie niszczony. Dwa razy w XVII wieku i raz w XVIII. Znajdujemy się obecnie na dziedzińcu zamku w Liwie.
Konserwator zabytków tej okolicy, Otto Warpechowski, przekonał Niemców, aby nie brać cegły z tego zamku na budowę obozu koncentracyjnego w Treblince. Przekonał ich w bardzo prosty sposób. Powiedział im, że ten zamek był zbudowany przez Krzyżaków. Był tym najbardziej wysuniętym na południe państwa krzyżackiego. Obecnie na terenie zamku toczą się prace archeologiczne. Zobaczcie! Jak myślicie, dlaczego? Tam na górze jest czarna budka, w której była zorganizowana latryna, czyli inaczej ubikacja. Pod mury zamku w Liwie spadały wszystkie nieczystości. I teraz archeolodzy sobie tam kopią. Jak każdy zamek, zamek w Liwie także ma swojego ducha. Pewna Ludwika wyszła za kasztelana w Liwie. Kasztelan ofiarował jej dwa pierścienie, które po kolei się gubiły. Kasztelan podejrzliwie dał na próbę trzeciego pierścienia Ludwice. On też się zgubił i kasztelan skazał Ludwikę na śmierć. Po egzekucji wszystkie trzy pierścienie znalazły się w gnieździe sroki. Od tej pory Ludwika co dzień błąka się po zamku w Liwie, udowadniając swoją niewinność. A śladem po egzekucji jest ślad po mieczu. Dzisiaj przyjechaliśmy do Ciechanowa. Za moimi plecami widać Zamek Książąt Mazowieckich. Wybudowano go z inicjatywy Siemowita III w połowie XIV wieku. Zadanie miał takie jak zamek w Liwie. Musiał chronić granice Księstwa Mazowieckiego od północy przed Krzyżakami i od wschodu przed Litwinami. Zamek w Ciechanowie wybudowano na planie prostokąta około 50 na 60 metrów. Został on wybudowany z dwoma wieżami od strony wjazdu głównego, z basztą zachodnią, zwaną zbrojownią, i basztą wschodnią, zwaną więzienną. Na zamku był wielki dziedziniec, którego główną funkcją była ochrona ludzi wraz z dobytkiem w trakcie jakichś różnych niebezpieczeństw. Zamek do potopu szwedzkiego był nie do zdobycia. Najlepsze czasy tego zamku pochodzą z okresu panowania Janusza I.
Podniósł on walory obronne. Między innymi wybudował szeroką na 18 metrów fosę oraz podniósł wieżę o 2 metry oraz mury. Tutaj bliżej znajduje się wieża zachodnia, wspominana wcześniej, a w tle wieża wschodnia. Między nimi kiedyś znajdowało się pierwotne, główne wejście do zamku. Do niego prowadził długi na 300 metrów drewniany most. Po śmierci Janusza II zamek bardzo stracił na znaczeniu. Natomiast w 1526 roku, gdy Ciechanów dołączono do korony polskiej, zamek stracił wszystkie swoje funkcje obronne. 20 lat później zamek, jak wiele zamków na Mazowszu, przejęła królowa Bona, która podjęła próbę odbudowy zamku. Natomiast gdy musiała uciekać z kraju, to po tej ucieczce już nikt nie próbował tego zamku odbudowywać. Kres dla zamku przyniósł potop szwedzki, po którym zamek totalnie popadł w ruinę. Chodźcie, jest tam bardzo fajne muzeum, zapraszam. Znajdujemy się obecnie w muzeum na zamku w Ciechanowie. Szczególnie zapraszam na wystawę stałą Księstwo Mazowieckie 1200-1526. Obecnie w muzeum na zamku w Ciechanowie, w baszcie zachodniej zwanej Zbrojownią. Można tu przymierzyć elementy średniowiecznego uzbrojenia ochronnego. Widzicie na ścianie zarys wielkiego psa? Podobno kiedyś żył na zamku bardzo zły rycerz i został on zamieniony w wielkiego czarnego psa, który pilnuje skarbu. Legenda mówi, że ten śmiałek, który odważy się o północy pogłaskać czarnego psa, odnajdzie ten skarb. Wdrapaliśmy się na szczyt baszty zachodniej. Widok stąd jest niesamowity. Widać m.in. dziedziniec oraz rzekę Łydynię, która obiega zamek. A teraz coś unikalnego. Można tutaj przejść bezpośrednio z wieży zachodniej do wieży wschodniej i poczuć się jak prawdziwy średniowieczny rycerz. Poniżej rozpościera się wielki dziedziniec wraz z pozostałościami po siedzibie księcia. Jesteśmy teraz w baszcie więziennej.
Przeklinam, przeklinam jego, którego winy.
Słychać tutaj jęki skazańców.
Jam tu niewinny. Jam tu niewinny, niewinny. Przyczyną tego ktoś inny, ktoś inny.
W drodze powrotnej z Ciechanowa zatrzymaliśmy się w Pułtusku. Jest to nietypowy zamek, bo nie należał do książąt mazowieckich, a do biskupów płockich. Chodźcie, zapraszam na krótką wycieczkę. Obecny zamek w Pułtusku znajduje się na sztucznie usypanym wzniesieniu. W XIII wieku Pułtusk oraz obszar wokół niego został przekazany w ręce biskupów płockich. Decyzja o wybudowaniu murowanego zamku przez biskupów płockich padła w okolicach końca XIV lub początkach XV wieku. Największe modernizacje ten zamek przeszedł w XVI wieku. Jak wiele zamków na Mazowszu, zamek w Pułtusku także odwiedzili Szwedzi i totalnie go zrujnowali. Dopiero pod koniec XVII wieku został odbudowany i odzyskał swój dzisiejszy kształt. Po zaborach w zamku w Pułtusku przez okno obserwował uciekających Rosjan Napoleon Bonaparte. To, co widzicie, to najstarsza część zamku w Pułtusku. Zamek ten także ma swoją legendę o duchu. Duchem tym był pewny bardzo zły szwedzki rycerz, który podczas potopu szwedzkiego niszczył dosłownie wszystko w Pułtusku. Zmarł, ale jego dusza nigdy nie zaznała spokoju. Dostał najgorszą karę, jaką mógł dostać za swoje czyny. Od stuleci błąka się, aby odpokutować swoje czyny. Biskupi płoccy, będący właścicielami Pułtuska, bardzo dobrze zorganizowali to miasto. Z jednej strony najdłuższego rynku w Europie jest zamek, czyli symbol władzy świeckiej. A z kolei po drugiej stronie widać bazylikę kolegiacką, czyli symbol władzy duchowej. A teraz zapraszam do Płocka! <laughs> Oto ostatni punkt naszej wycieczki po zamkach na Mazowszu. Płock. Codziennie o 12 w wieży ratuszowej odgrywany jest hejnał, podczas którego ukazują się dwóch władców Polski: Władysław Herman oraz jego syn Bolesław Krzywousty. Za ich panowania Płock był najważniejszym miastem w Polsce oraz ich siedzibą. Za mną znajduje się najstarsza ściana w północnej Polsce. Pochodzi aż z czasów Władysława Hermana, czyli ma obecnie 900 lat.
Zamek w Płocku został wybudowany na bardzo wysokiej skarpie nad Wisłą. Najstarsza część zamku pochodzi z czasów panowania Władysława Hermana. Dzisiejszy kształt zamek przybrał w XIV wieku podczas panowania Kazimierza Wielkiego. Potem zamek należał do książąt mazowieckich, aż do końca XV wieku, gdy trafił do Korony Polskiej i stracił na znaczeniu. Po starym zamku pozostały dwie wieże, niższa od strony Wisły szlachecka oraz wyższa zegarowa. W tle widać katedrę. W 1532 roku Wisła podmyła skarpę, na której stał zamek, i duża jego część osunęła się. Po odbudowie zamek trafił do benedyktynów. Jak prawie wszystkie zamki na Mazowszu, zamek w Płocku także nie oparł się Szwedom i był przez nich dwukrotnie niszczony. Potem powstało tu opactwo benedyktyńskie. Jesteśmy na placu pomiędzy katedrą a zamkiem wraz z wieżą zegarową. Byłe opactwo benedyktynów, obecnie w nim mieści się Muzeum Diecezjalne, w którym można zobaczyć bardzo wiele fajnych eksponatów. Między innymi najstarsza istniejąca polska korona, zwana diademem płockim. Odwiedzając Płock, oprócz zamku musicie także zobaczyć katedrę. Po pierwsze, znajduje się tam największa nekropolia piastowska w Polsce. Leżał tam Bolesław Krzywousty, Władysław Herman, ojciec Bolesława, oraz 15 Piastów mazowieckich. Po drugie, jest tam replika płockich drzwi romańskich, których oryginał został zrabowany i jest teraz w Nowogrodzie.